Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu K I O dwadzieścia cztery kropka org. Proszę Państwa, w ramach cyklu Prosto z K I O, tym razem przywołujemy dla Państwa uchwałę Krajowej Izby Odwoławczej z dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w której to uchwale, e, Krajowa Izba Odwoławcza odnosiła się do kwestii związanej ze zmianą, e, specyfikacji, e, warunków zamówienia i w związku z tym zmianą ewentualnym ogłoszeniu o zamówieniu. E, Pamiętamy w-, w-, wszyscy, że zgodnie z prawem zamówień publicznych zamawiający w uzasadnionych przypadkach ma prawo do zmiany, e, specyfikacji warunków zamówienia przed upływem terminu składania ofert. I, e, jak wygląda to prawo? W jaki sposób może z niego skorzystać? Zamawiający może dokonać modyfikacji, e, tej specyfikacji warunków zamówienia w uzasadnionym przypadku, czyli na przykład w momencie, kiedy, e, e, zorientował się, że, e, treść specyfikacji warunków zamówienia nie odpowiada jego zamierzeniom, które miał i przewidywał, e, jak przygotowywał tą specyfikację, albo w wyniku na przykład pytań wykonawców, którzy dopytują się i te pytania wywołują konieczność zmiany e, specyfikacji. E, Warto podkreślić, że jeżeli taka zmiana specyfikacji warunków zamówienia będzie, e, e, wiązała się z, e, e, zmianą ogłoszenia o zamówieniu, które zostało opublikowane na przykład w urzędowych publikacjach Unii Europejskiej, to zmiana takiej specyfikacji wymaga również, e, sprostowania i, e, zgłoszenia do, e, ogłoszenia o, e, urze-, u-, do Urzędu, e, Publikacji, e, Unii Europejskiej. Jeżeli tej zmiany by się nie dokonało, nie zgłosiło, no to, e, Krajowa Izba Odwoławcza podniosła, że brak takiego, e, takiego poinformowania możemy mieć w sytuacji, w której na przykład wykonawca, e, zobaczył, e, postępowanie, przeczytał sobie specyfikację, przeczytał sobie ogłoszenie o zamówieniu i stwierdził, no niestety, nie spełniam wymogów, e, nie mogę zaoferować niczego w tym postępowaniu. Tymczasem po zmianie mógłby zapoznać się ponownie z, z nową specyfikacją warunków zamówienia i stwierdzić, o, bym teraz mógł złożyć ofertę. A zatem naruszenie tego obowiązku przekazania informacji do Urzędu Publikacji Unii Europejskiej byłoby naruszeniem zasady przejrzystości postępowania, bowiem to, e, wykonawca ma mieć prawo do tego, żeby zapoznać się ze zmianą specyfikacji warunków zamówienia. Warto podkreślić, że Krajowa Izba Odwoławcza odnosiła się też do sytuacji, w której na przykład, y, mamy, y, błędy w, y, w specyfikacji warunków zamówienia i ona jest niezgodna z ogłoszeniem. I tutaj warto podkreślić, że niezgodność specyfikacji warunków zamówienia z ogłoszeniem o zamówieniu nie jest związana z tym artykułem, z tym przepisem, który mówi o zmianie w uzasadnionych przypadkach. W związku z tym tutaj nie możemy mówić, że, e, zamawia-, że zamawiający narusza przepis o obowiązku zmiany, e, specyfikacji warunków zamówienia w przypadku właśnie, kiedy jest jakaś niezgodność między ogłoszeniem a specyfikacją.
Reasumując, proszę Państwa, jeżeli będziemy mieli sytuację, że zamawiający ma uzasadnione okoliczności do zmiany specyfikacji warunków zamówienia, no to musi poinformować na przykład Urząd Publikacji Unii Europejskiej o tych zmianach, ale również y, może być sytuacja taka, że jeżeli by tego nie zrobił, to nastąpiłoby naruszenie zasady przejrzystości. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu kio dwadzieścia cztery kropka org. Dziękuję i do usłyszenia.